Zbliża się bardzo ważne wydarzenie dla całego Kościoła, a jest nim synod, który w miesiącu październiku odbędzie się w Rzymie. Ważny jest dla wszystkich, dlatego że, tak jak wiemy, papież chce, abyśmy spojrzeli na Kościół w sposób bardziej synodalny, to znaczy wspólnie, abyśmy się nauczyli jeszcze bardziej wzajemnie słuchać, wzajemnie dzielić się naszymi doświadczeniami wiary i tym wszystkim, co głęboko leży w naszym sercu, a więc zbliżenie się przede wszystkim do Jezusa Chrystusa. Myślę, że jest to bardzo ważne wydarzenie dla nas wszystkich, bo tego pragniemy. Dlatego bardzo zachęcam wszystkich, aby w tym czasie rozpocząć i modlić się, by ten synod przyniósł jak najwięcej dobrych owoców, by ten synod przede wszystkim nas otworzył wzajemnie, na wzajemne słuchanie, na wzajemne dzielenie się naszą wiarą. Niech będzie więc to czas modlitwy, wsparcia duchowego i na każdy inny sposób, jaki nam przyjdzie, by ten synod wspierać.